Jeszcze, żeby było ciekawiej, ta piosenka powstała dokładnie 20, bo pamiętam to dobrze, 24 grudnia, czyli parę godzin przed Wigilią. Piosenka głównie nawiązująca do tego, że ludzie przychodzą i odchodzą i warto trzymać ich w swojej pamięci, nie zapominać, by pamiętać i pamiętać, by nie zapominać. I w związku z powyższym to będzie, następna piosenka będzie dla Mariusza Mariana Zalewskiego, Artka Lubińskiego, tragicznie zmarłych muzyków zespołu Strajk oraz naszego przyjaciela Przemka Hirena Mogieńskiego. Oni wszyscy wiedzieli, jak trudny jest ten świat, ale oni wszyscy wiedzieli, że nie ma takiej siły, która zniszczy to, co w nas.
Nie ma takiej siły, która zniszczy to, co w nas. Nie ma takiej siły, która zniszczy to, co w nas. Synowie i córki Polski Ludowej ciągle na topie dbają o swoje. Młodzi ludzie godni uwagi zostali obok całkiem sami. Nie ma takiej siły, która zniszczy to, co w nas. Nie ma takiej siły, która zniszczy to, co w nas. Nie ma takiej siły, która zniszczy to, co w nas. Nie ma takiej siły, która zniszczy to, co w nas. Każdy ma swoje teraz zakłada, liczy się kasa, liczy się władza. Mam uczucia, mam własne zdanie, jestem sobą, tak zostanie. Nie ma takiej siły, która zniszczy to, co w nas. Nie ma takiej siły, która zniszczy to, co w nas. Nie ma takiej siły, która zniszczy to, co w nas. Nie ma takiej siły, która zniszczy to, co w nas.
Nie ma takiej siły, która zniszczy to, co w nas. Nie ma takiej siły, która zniszczy to, co w nas. Nie ma takiej siły, która zniszczy to, co w nas. Nie ma takiej siły, która zniszczy to, co w nas. Jeszcze żyję, oddycham i widzę, potrafię kochać, potrafię nienawidzić. Nikt nie odbierze mi tego, co robię. Jestem człowiekiem, myślę jak człowiek. Nie ma takiej siły, która zniszczy to, co w nas. Nie ma takiej siły, która zniszczy to, co w nas. Nie ma takiej siły, która zniszczy to, co w nas. Nie ma takiej siły, która zniszczy to, co w nas.